Siema, siema, Tajtory, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie powiem wam, jak za darmo dostać nowy karnet. No bo jak wy oglądacie ten odcinek, no to karnecik kończy się już gdzieś za 2 dni i będziemy mieli nowy karnet w Stumble Guysie. Ja dzisiaj pokażę wam sposób, jak dostać ten karnet za darmo, więc oglądajcie do końca. Oprócz tego sprawdzimy sobie 4 nowe mapki w Stumble Guysie, które już zaraz wchodzą, a ja już dzisiaj je przetestuję. Będzie też wiele innych ciekawych rzeczy, więc oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić. No i już na początku tego filmu mogę wam powiedzieć, że ktoś z was będzie mógł zgarnąć ode mnie ten oto piękny zestaw skórki pepperoni, gdzie dostajecie za darmo tego pizzowego skina, oprócz tego specjalne kroki do niego i 3300 klejnotów. Więc mordeczki, jeśli chcecie to wygrać, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym odcinkiem, to jest bardzo ważne i trzeba to zrobić. Oprócz tego trzeba zostawić suba na moim kanale z dzwoneczkiem, najlepiej oczywiście nie trzeba z dzwoneczkiem, ale w ogóle musi być subik po prostu zostawiony. Jak będzie z dzwoneczkiem, to będzie superowo, to będzie sprawdzane, więc trzeba zrobić te dwie rzeczy. No i trzecia rzecz to napisać specjalne słowo w komentarzu, ale co to jest za słowo, powiem wam w pewnym momencie tego odcinka. Nie zdradzam kiedy, więc oglądajcie od początku do końca, żeby nie przegapić. Jak zrobicie te wszystkie rzeczy, to już bierzecie udział. Wyniki będą, mordeczki, za niecałe 3 dni, bo za 3 dni kończy się ta oferta, więc już komuś za 3 dni będę musiał ją rozdać. Ale okej, zacznijmy sobie może od tego, jak po prostu będzie wyglądał ten nowy Stumble Pass, bo jeszcze pewnie nie każdy wie, więc szybko wam go pokażę. No i generalnie na początku mamy taką piękną legendę. To jest ten skinek, który jest przebrany za płatki śniadaniowe, więc całkiem spoko, on już jest za pierwszy level, mordeczki, ale lecimy sobie dalej, bo oczywiście dużo fajnych rzeczy jeszcze będzie. Mamy emotkę na piątym, która nazywa się Tout Animation. Nie pamiętam jeszcze, jak ona wygląda, ale to się dowiemy, jak karnet wyjdzie. Oprócz tego mamy, mordeczki, kroki, takie z koronkami, myślę, że są dosyć ciekawe. No i emotkę, i to jest wszystko na 11 levelu, więc 11 level będzie warto wbić. <laughs> Ale okej, lecimy sobie dalej, tam jakieś animacje, oczywiście gemy cały czas. Kolejna animacja i patrzcie, co mamy tutaj, mordeczki, na 23 levelu. Są to, z tego co widzę, chyba kolejne kroki, zoom? Tak, też są to kroki, więc no, tak wyglądają kroki w tym karnecie. Jakaś mocna animacja tutaj jest chyba z pieskiem. Co jest grane? Widzicie, za 25 level, o kurcze. No i co będziemy mieli dalej? Jeszcze zobaczmy sobie. O, ho, ho, ho. Aż przesunę wam kamerkę, żebyście dobrze widzieli. 29 level, piękny, legendarny skinek Good and Evil, on jest totalnym szefem. Szkoda, że to nie specjal, bo zazwyczaj są specjale w karnecie. I mamy emotkę! Specjalna emotka Kick Other Players, czyli ten wodny but. Dostaniemy ją wszyscy, którzy wbiją karnet, dlatego ten karnet będzie bardzo warto kupić, a może właśnie zdobyć za darmo. Jeszcze mamy emotkę za 28 level, taką fajną. Dlatego jak chcecie zdobyć ten karnet za darmo, to przypominam o tym, żebyście oglądali film do końca i brali udział w konkursie na skina pepperoni, no bo tam dostaniecie dużo gemów i za te gemy będziecie sobie mogli kupić karnecik za darmo. Ja właśnie teraz doładowałem sobie tą ofertę i uwaga, wchodzimy w sklep i powinienem dostać gemy. Tak, zobaczcie, ile już mam gemów, mordeczki, na moim koncie, 6200, ale powinienem też dostać tego skina specjalnego, w sensie on nie jest specjalny, tylko po prostu tego pizzowego. O, i rzeczywiście znajduje się on też już w moich skinach, więc no ja, jak widzicie, już tą ofertę odebrałem i wy też możecie ją dostać za darmo ode mnie, więc bierzcie udział w konkursie i oglądajcie do końca. Teraz uwaga, mordeczki, znajduję się na moim koncie beta i chcę wam pokazać nowe rzeczy, które wyjdą w nowej aktualizacji, bo ja to już mam nową aktualizację. Po pierwsze będziemy mieli specjalny turniej, Gdzie będą bardzo fajne nagrody. Zobaczcie, on będzie w ogóle na nowej mapce, na nowym Block Dashu, więc już może sobie weźmiemy udział. Można tutaj używać wszystkich emotek i można dostawać za to sporo gemów. Dlatego ja tutaj biorę udział, trzeba 10 gemów zapłacić, żeby wziąć w tym udział. Wyszukują nam się gracze jacyś randomowi. No i z nimi po prostu gramy, widzowie, turniej. Tylko jeszcze trzeba poczekać, żeby troszkę tutaj wszyscy wbili. Na razie mamy 26 na 32, więc chwilkę. Okej, i gierka mi się odpala, mordeczki, i to będzie pierwsza nowa mapka, a wejdą aż 4 w nowej aktualizacji. I to będzie legendarny Block Dash, czyli po prostu Block Dash, który jest trochę zmieniony, będzie miał zmieniony wystrój i teraz go sobie przetestujemy. Ale będą jeszcze inne, chyba mocniejsze nawet mapki od tej, więc oglądajcie do końca, żeby tego nie przegapić i już zaraz powiem wam to słowo, które macie napisać w komentarzu, żeby wygrać tą ofertę pepperoni. Jak to kozacko wygląda! Co jest grane, takie jakby lawowe! Piękny jest ten Block Dash, naprawdę. Wow, ej, superowo to wygląda. Poza tym to chyba niczym innym się tutaj nie różni, wszystko jest w miarę normalne, tylko po prostu wygląd i no to całe tło. Mega śliczny jest ten Block Dash, serio widzowie. Nie mogę się doczekać, jak to już normalnie wejdzie, bo to jest chyba jedna z najładniejszych mapek wyglądowo, jaką twórcy tutaj dodali. To wygląda dużo lepiej od zwykłego Block Dasha, już zwykły Block Dash jest bardzo fajny, co nie? Więc naprawdę spoczko. No ja tutaj wam chcę tylko pokazać tą mapkę, więc teraz sobie odpadnę specjalnie, bo chciałem wam tylko pokazać, żebyście widzieli, jak ona wygląda. O, widzicie, odpadłem i dostałem za już odpadnięcie w pierwszej rundzie 25 takich specjalnych punktów turniejowych. Jak zbiorę ich więcej, to będę mógł dostawać nagrody, które są tutaj. Zobaczcie, żetony Stumble głównie, ale te nagrody mogą się jeszcze zmienić, gdy wejdą one oficjalnie, już nie do bety, tylko w oficjalnej grze. Więc teraz uwaga, wchodzimy sobie w grupę, następnie klikam granie standardowa i pokażę wam coś mocnego. Mamy tutaj dużo nowych mapek. Pierwsza z tych nowych mapek to Abduction Avanware, tak się chyba to czyta, dosyć ciężka nazwa do przeczytania, więc już sobie ją ustawiam i przetestujmy, o co w niej w ogóle chodzi. Wow, ale ta mapka jest kozacka, tylko jak ją przejść teraz, widzowie? Patrzcie, co jest? Ty, jakieś lasery wpadłem. O kurcze, nie! <laughs> Widzowie, to jest naprawdę ciężka mapka, muszę zobaczyć, o co w niej w ogóle chodzi. Ja cię kręcę. Dobra, wyrzuć mnie, szybko. <laughs> Nie, no nie wierzę, widzowie, przepraszam, że jestem takim nubem, no co jest? Muszę się przyzwyczaić do tej mapki, bo naprawdę, no, ej, nie da się tego przeskoczyć. Przepraszam naprawdę, że jestem takim totalnym nubem, widzowie. O co tu chodzi teraz? Jak ja to mam zrobić? <laughs> Co jest? Ale fajnie tu się gra. Ty! Nie no, mordeczki, mocna akcja. Wow, tu mnie coś wyrzuciło. Ej, to dobre jest, kurczę, naprawdę super jest ta mapka, giga mi się podoba, mega ciekawa, jedna z ciekawszych w ogóle, jakie były w Stumble Guysie. Dobra, wbijam teraz tutaj, o, lecimy dalej pięknie, ty, może jeszcze wygram, ale raczej nie, już chyba nie zdążę, ale przynajmniej całą mapkę wam prawie zdążyłem pokazać, jak ona wygląda, Byłem blisko wygrania. <laughs> Spoko się na niej gra i moja ocenka dla niej to jest 9 na 10. Serio, jest giga czadowa. Jak dotrwaliście do tego momentu, to też mi mordeczki ocencie tą mapkę w skali od 1 do 10, jak wam się podoba. Ja już przechodzę dalej, ale mordeczki, chciałem wam tylko szybciutko przypomnieć, że mam swój sklep dla widzów z kozackimi koszulkami i bluzami. Każdy znajdzie jakiś wzór dla siebie, no i rozmiar dla siebie, więc wbijajcie do każdego zamówienia, dorzucam zdjęcie z autografem. Serdecznie polecam, widzowie, wpadać. No i jak coś, to link macie w pierwszej linijce opisu. Druga mapka, którą po prostu muszę wam pokazać, to Stumble Cove. Patrzcie to, co jest grane w ogóle, ty, jakieś drewniane takie dziwne pule. O, to może być naprawdę mocne, okej. Więc zaczynamy sobie tą giereczkę. Na początek mamy jakieś różne przeszkody. Tu wystarczy skoczyć chyba, tutaj też. Okej, to jest na razie łatwe. Nie ma co się oszukiwać. Tutaj mamy coś takiego, też na pewno kojarzycie. Nic specjalnego, a i tu mogłem troszkę lepiej to rozegrać. Ale lecimy dalej, nie poddajemy się, proszę państwa. O co tutaj chodzi? O, ej, to są takie jakby połączone, kurczę, przeszkody z różnych mapek w jedną, tylko w takim drewnianym stylu, można powiedzieć. Co jest? Ty! Nie! To o to tutaj chodzi, trochę podobne do Honey Dropa nawet. No serio, to są wszystkie mapki połączone w jedną chyba. Kurczę, jak źle, że spadłem. Byłem już tak blisko. Nie, nie zrzucaj mnie, odwalcie się ode mnie. Ja chcę przejść dalej, dobra, tutaj jakieś grzybki, które nas wyskoczą do góry. Ej, mega spoko się gra i mamy już prawie metę. Czy mi się uda wygrać, czy nie? Dawaj, Tori, szybko. Widzowie, nie, troszkę mi brakło. Ale giga spoko mapka. W tej mapce dam ocenkę chyba 8 na 10, też jest bardzo fajna. Jezu, dobrze, że Stumble Guys dodaje takie rzeczy. Mamy też, mordeczki, jeszcze Block Dash Endless. No i ta mapka to jest taki Block Dash, ale z większymi przeszkodami. Tutaj chyba będzie to coś innego, troszkę on jest zmieniony, więc teraz sobie zobaczymy. A w międzyczasie, mordeczki, powiem wam o tym konkursie, co musicie napisać. Kto dotrwał do tego momentu, to bardzo dziękuję. No i jak chcecie wziąć po prostu udział w tym konkursie, to uwaga. Musicie napisać, mordeczki, najpierw słowo banan. Normalnie, by, any, any, a później spacja i wasz nick. Bo musi być też napisany wasz nick, żebym wiedział, jaki on jest. No żebym po prostu mógł od razu wam na konto dać tego skina i dać wam gemy. Więc no, bierzcie koniecznie udział, widzowie, bo już teraz mniej czasu, trzeba subskrybować, zostawić łapeczkę w górę. No i oprócz tego, mordeczki, oczywiście napisać banan i swój nick w Stumble Guysie. Okej, a na razie widzę, że mamy tutaj jakieś odliczanie ścian. Jest piąta ściana, teraz szósta. Póki co wygląda wszystko tak jak na zwykłym Block Dashu, ale po prostu chyba jest odliczane, tak mi się przynajmniej wydaje. Te lasery też takie są bardziej zielone, może, nie wiem, kurczę. Szukam tutaj jakiejś różnicy, ale zbytnio nie widzę, ale ładne miasto tam jest w tle. <laughs> Ciekawe, co to za miasto, chyba jakiś Nowy Jork, coś takiego. Dobra, żyję dalej, jest dobrze, widzowie. Wam w ogóle dziękuję, że trwaliście do tego momentu i w czasie, kiedy ja gram na Block Dashu, mam dla was kolejnego newsa. Mordeczki, jakiś czas temu mówiłem wam o kodzie twórców, że po prostu youtuberzy, którzy mają współpracę ze Stumble Guysem, będą mieli swój kod twórcy i będziemy mogli go wpisywać w sklepie, a ja niestety odpadłem. I ten kod twórcy jest już bardzo blisko wejścia, no już praktycznie w tej kolejnej aktualizacji ma wejść, więc no dosyć ciekawie. No nic, a ja będę się już z wami żegnał, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika po więcej fajnych odcineczków. No i do zobaczonka wszystkim. Wbijajcie się do mojego Instagrama Toriity, bo tam wrzucam dużo fajnych zdjęć. Trzymajcie się, hejo!